Dziwny Świat, czyli Strange World, to animacja Disneya, o której nie pamięta nawet sam Disney. Ale z jakich powodów i czy warto wybrać się na tę animację do kina? Dziwny Świat to produkcja twórców takich filmów jak Big Hero sześć albo też Nasze Magiczne Encanto. Animacja opowiada historię rodziny klanów ze świata nazywanego Awalonia. Od dawien dawna klan klanów trudził się eksploracją nieznanego. Odkrywcy z czasem zamienili się w farmerów, ale do głosu dochodzi nowe pokolenie, które chce od życia czegoś nowego, a jednocześnie spokojna, dostatnia i rozwijająca się Awalonia powoli obumiera. Za sprawą, no właśnie, czego? W tym materiale porozmawiamy sobie o Strange World, a ja nie będę zdradzał wam elementów fabularnych, bo chciałbym przekonać was do wybrania się na ten film do kina. Na początku spróbujmy odpowiedzieć sobie pytanie, dlaczego tak mało mówi się o tym filmie. Dziwny Świat, mimo znakomitej obsady głosowej wersji oryginalnej, nie doczekał się żadnej rozległej akcji promocyjnej tygodnie przed premierą animacji. Wynikać może to z kilku powodów. Disney, dotknięty pandemicznymi emisjami swoich animacji w kinach, postanowił nie tracić pieniędzy na marketing, zgarnąć z seansów kinowych tyle, ile się da i zacząć promować film, kiedy ten pojawi się na streamingu Disney plus. Albo też Disney, wiedząc, że film nie ma szans na premiery w Chinach, na Półwyspie Arabskim oraz w większości krajów azjatyckich, postanowił zaoszczędzić. Już kilka tygodni przed oficjalną premierą filmu Disney potwierdził, że nie będzie emitował tego filmu w ponad dwudziestu krajach na całym świecie. I wynika to prawdopodobnie z tego, że jeden z głównych bohaterów, Ethan Clade, a w polskiej wersji językowej Florian Klan, jest szesnastoletnim chłopcem, który jest otwarcie homoseksualny. W filmie przez całą jego długość Florian poznaje siebie, poznaje historię swojego dziadka, Jägera Klana, który był wielkim odkrywcą, a także próbuje znaleźć wspólny język ze swoim ojcem, Oskardem Klanem, który jest farmerem. W kwestii reprezentacji ten film jest naprawdę czymś, czego dotychczas nie widzieliśmy. Mamy pierwszą oficjalnie otwarcie homoseksualną główną postać w animacji Disneya. Dodatkowo mamy czworonoga, legendę, a po polsku Tajfuna, który ma trzy łapy, a więc jest postacią niepełnosprawną. Mamy również wiele postaci o niebiałym kolorze skóry. Meridiana, czyli matka Floriana, jest czarnoskórą postacią, a Kalisto, prezydent Awalonii, wygląda jak rdzenna Amerykanka. Zajmijmy się teraz samym tytułowym dziwnym światem, bo Awalonia nie jest tym, czym się wydaje. Jeszcze dwadzieścia pięć lat temu, w erze wielkich odkryć prowadzonych przede wszystkim przez Jägera Klana, Awalonia nie miała prądu, była cywilizacją dość mocno zacofaną. Jednak dzięki odkryciom syna Jägera, czyli Oskarda Klana, i odnalezieniu rośliny nazwanej Pando, która daje prąd, Awalonia rozkwitła i zakończyła epokę eksploracji, skupiając się na rozkwicie wewnątrz cywilizacji. Jednak dochodzi do sytuacji, w której roślina Pando zaczyna obumierać i nasi bohaterowie muszą wybrać się w głąb planety, aby znaleźć przyczynę. To wówczas trafiają do dziwnego świata, niezwykle kolorowego, plastycznego i niezwykle żywego. Każda roślina i każde zwierzę żyje i jest częścią wielkiego ekosystemu. Nasi bohaterowie muszą zrozumieć, co dzieje się w ich krainie. Punkt zwrotny tego filmu jest czymś, czego nie spodziewalibyśmy się po takiej historii. W tej historii nie mamy antagonisty. Mamy bohaterów, którzy kierują się swoimi zasadami, bohaterów, którzy popełniają błędy i którzy muszą nauczyć się rozmawiać ze swoimi bliskimi, a jednocześnie spojrzeć w głąb siebie i zrozumieć, gdzie popełniają błędy. A wyprawa i to, co dzieje się w dziwnym świecie, w głębi krainy, kontynentu, jakim jest Awalonia, ma im tylko pomóc. Na wielu płaszczyznach jest to bardzo typowy film Disneya. Mamy bowiem zwierzęcych, przeuroczych sidekicków, jak wspomniany Tajfun albo też niebieski stworek Glutek. Mamy mnóstwo wątków rodzinnych. Syn chce odnaleźć siebie, czując jednocześnie presję i przywiązanie do ojca i matki. Ma nowego członka rodziny, dziadka Jegiera, wielkiego odkrywcę i twardego mężczyznę, który może stać się jego autorytetem. Mamy oczywiście też tą rywalizację pomiędzy Jägerem a Oskardem, którzy próbują wpłynąć na Floriana, oraz wątek ojca i syna, Jägera i Oskarda, którzy przez wiele lat nie mogli się porozumieć. Co prawda Jäger zniknął na dwadzieścia pięć lat, ale jeszcze przed jego zniknięciem relacja syna i ojca wisiała na włosku, bo byli zupełnie różnymi osobami. Ten film skupia się momentami na zbyt wielu wątkach. Mamy bowiem ratowanie cywilizacji, konflikty rodzinne, wątki dotyczące ekologii i nawet kolonializmu czającego się gdzieś w tle.
A całość zamknięta jest w klimacie rodem z pulpowych opowieści z początku dwudziestego wieku, gdzie najważniejsza była przygoda i odkrywanie nieodkrytego. A to nieodkryte jest dość istotne ze względu na to, jak ten film wygląda. Dziwny świat to animacja, która prawdopodobnie przejdzie bez echa i mam nadzieję, że takie materiały jak mój pomogą w zachęceniu jak najszerszej widowni do odwiedzenia kina, bo jest to na pewno film, który nie odstaje od poprzednich produkcji Disneya i Pixara. A więc ci, którzy uwielbiali poprzednie animacje, takie jak Encanto, To nie Wypanda, Luca czy Raja i Ostatni Smok, powinni zdecydowanie wybrać się na seans Dziwnego Świata do kina. Oczywiście prawdopodobnie za dwa do trzech miesięcy ten film wyląduje w Polsce na Disney plus, więc wówczas na pewno sięgnie po niego szersza publika. A widząc, jak niewiele mówi się o tym filmie w przestrzeni internetowej, w przestrzeni mediowej, zakładam, że ten film na etapie projekcji kinowych przejdzie bez echa i niestety nie zarobi tyle, aby takie eksperymenty i tak otwarte spojrzenie na różnorodność bohaterów dostało w przyszłości wewnątrz Disneya kolejną szansę. Szkoda, bo jest to film, który z jednej strony daje nam bardzo wiele nowych elementów, nowych rodzajów postaci, z drugiej ociera się trochę o przetarte schematy, konflikty rodzinne i próbę podjęcia, wzmocnienia więzów na przestrzeni przygody i momentu krytycznego, w którym jedność jest potrzebna. A więc mamy tutaj elementy nowe i elementy znane właściwie ze wszystkich animacji Disneya i Pixara. Według mnie warto wybrać się na tę animację do kina. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Wam zdecydować się na seans, bo jest to na pewno z perspektywy wizualnej, a także elementów poruszanych wewnątrz historii i typów charakterów, jakie się w tej historii znajdują, coś zupełnie nowego, ale również bardzo znajomego. A dla tych, którzy widzieli w kinach ten film, co o nim myślicie? Czy wydaje się Wam, że to jest nowa ścieżka dla animacji Disneya, czy być może nieudany eksperyment? Dzięki i trzymajcie się. Cześć.